Dwie godziny stania do kasy za biletami, dwa?
Ma pani bilety?
Tak, i idę z wami, prowadzę na peron góra, dół, mamy bileciki, dzieci do czterech.
Ale taki, taki, co się wchodzi?
A nawet na nogach idziecie?
Chodź Ilona, bo ja nie wiem, o co chodzi.
Jakie chcecie, na nogach iść? No, jechać, no, takie mamy bilety.
Ale takie, co się siedzi tylko, czy zamyka się w całej tej pociągiem.
Nie, to jest pociąg po szynach. Tak, tu nie ma takich innych.
I ile to kosztuje?
Ja dzisiaj trzydzieści pięć złotych, sześć złotych drożej mamy. Dzieci do czterech lat nie płacą.
No dobra.
Ja was prowadzę od razu na peron.
No to bierzemy u pani od razu, dobra.
Wy tu dwa, tak? Tam i z powrotem.
Barki już są.
siedemdziesiąt, a tu trzy, tak?
U nas no trzy i maleństwo.
Maleństwo nie płaci. A wózek? Wózek, proszę? Wózek nie płaci. A, pani dwa, tu panu trzy.
Przepraszam, że tak dopytuję, bo i teraz pani pójdzie, tak, z państwem, bo nie wiem, jak to działa.
Tak, ja idę, tak. Tak, tak, ja idę z państwem i doprowadzam ich. siedemdziesiąt tutaj złotych. Nie ma tyle.
To, co Państwo przed chwileczką zobaczyliście, to jest oszustwo szyte bardzo grubymi nićmi. W tej chwili oczekujący na wjazd na kolejkę, na Gubałówkę, stoją tu od siedmiu do dziesięciu minut, zanim wejdą do wagonika. Bilety są dostępne bez żadnych kolejek, zarówno w kasie, jak i w biletomatach. Są sprzedawane bez żadnych ograniczeń. Bilet normalny kosztuje dwadzieścia pięć złotych, bilet ulgowy dwadzieścia jeden złotych. Dzieci do lat czterech nie płacą. Nie ma żadnego problemu z wykupieniem biletów. Mało tego, można je kupić online nawet z kilkudniowym wyprzedzeniem. Po prostu planujemy wjazd na Gubałówkę na trzeci dzień rozpoczęciu swojego pobytu w Zakopanem. Wchodzimy do internetu, wybieramy datę, kupujemy bilety. Te bilety są ważne przez cały dzień. Nie dajcie się Państwo zwieść oszustom, tak zwanym konikom, którzy od bardzo wielu lat próbują tutaj nabierać turystów. Proszę Państwa, wystarczy wejść na stronę Polskich Kolei Linowych, tam wszystko jest dokładnie napisane. Jeśli chodzi o Gubałówkę, naprawdę nie ma żadnych problemów z dostaniem się do wagonika, a czas oczekiwania, jak wspomniałam, to jest od siedmiu, w tej chwili od siedmiu do dziesięciu minut. Jeśli ktoś chce skorzystać z komfortowej jazdy wagonikiem na Gubałówkę, to może to uczynić od godziny ósmej do godziny dwudziestej pierwszej trzydzieści. Natomiast dla y, turystów, którzy chcą odbyć górski taki spacerek, otwarte są trasy. Y, Jedna, jeden szlak na Walowej Górze, to jest akurat po drugiej stronie torów, i drugi szlak, ten tradycyjny, idący wzdłuż płotu. No dzisiaj kasy są pozamykane i turyści nam mówią, że dzisiaj żadnych opłat nie musieli wnosić.